Jest to wiadomość publiczna do komendanta Milicji Obywatelskiej we Wrocławiu. Jest to wiadomość publiczna do komendanta Milicji Obywatelskiej we Wrocławiu. Powtarzam, jest to informacja publiczna do komendanta Milicji Obywatelskiej we Wrocławiu. Dziękuję bardzo za przyjęcie tego jednostronnie do wiadomości. Jest to budynek komendanta Milicji Obywatelskiej we Wrocławiu. Tam jest budynek sądu, a tu jest budynek Milicji Obywatelskiej. Niniejszym bardzo proszę pana komendanta milicji o pomoc w znalezieniu i złapaniu międzynarodowego groźnego bandyty polskiego Magdalena Druzgała Szczepanik Kaliszewska. Przypominam, jest to groźny bandyta międzynarodowy we Wrocławiu. Wrocław to jest takie miasto, szacowny panie komendancie, Wrocław to jest takie miasto, ok? A pan chyba jest we Wrocławiu, panie komendancie milicji, pan jest we Wrocławiu, a to jest bandyta z, niech zgadnę, a to jest bandyta z Wrocławia. Bardzo groźny, międzynarodowy, cyniczny, wyrachowany, bezwzględny bandyta międzynarodowy we Wrocławiu i nikt go nie chce złapać, panie komendancie. Żart polega na tym, że nikt go nie chce złapać. I w tym czasie najprawdopodobniej, panie komendancie, on jest tutaj. On jest od pana 100 metrów, a być może 99 metrów. On jest w tym budynku. I to na pierwszym piętrze. Na pierwszym piętrze. Tam, jak pan może wie albo nie wie, panie komendancie, tam jest pierwsze piętro tego budynku, to jest Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki. Jeszcze raz, na pierwszym piętrze w tym budynku to jest Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, szacowny panie komendancie. I tam w pokoju 168, przypominam, pokój 168, tam jest sekretariat, Wydział Pierwszy Cywilny Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki. Najprawdopodobniej tam jest bardzo często, być może nie codziennie, ale bardzo często, być może w tych samych godzinach albo w innych, tam często przechodzi po korytarzach albo przy drzwiach wejściowych do tego budynku i wyjściowych do tego. Boże drogi, porażka, czyli mamy tutaj, jak widać, wiatr. Ok?
Już jestem, panie komendancie, sorry. Dzisiaj we Wrocławiu mamy sztorm od Morza Północnego i silny wiatr, ok? Więc tam w tym budynku obok, przy drzwiach wejściowych i wyjściowych, być może o tych samych godzinach, najpierw są to godziny poranne, a później są to godziny popołudniowe, że można spotkać tego groźnego bandytę, który systematycznie wchodzi i wychodzi do tamtego budynku. Wie pan, panie komendancie? Więc nikt nie chce złapać tego parszywego, skundlonego, cynicznego, wyrachowanego bandyty międzynarodowego Wrocław Krzyki. Czyli 6 lat, panie komendancie, 6 lat już nikt nie chce go złapać. Powtarzam, 6 lat we Wrocławiu nikt go nie chce złapać, zgodnie z zasadą pod latarnią najciemniej. Jest to pracownik korporacji prywatnej znanej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Powtarzam, jest to pracownik korporacji prywatnej znanej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. I ten groźny bandyta międzynarodowy nęka mnie po całym świecie już 6 lat. Ok, więc pracownik sądu nęka mnie po całym świecie 6 lat i nikt go nie chce złapać. Więc pan może być pierwszy, panie komendancie, że pan złapie tego bandytę i przekaże go w moje ręce, aby ukarać tego bandytę bardzo surowo. Ponieważ, jak pan się może domyślać, panie komendancie we Wrocławiu, ten bandyta zasługuje na surową karę. Ten bandyta mnie uporczywie nęka i państwo polskie nic z tym nie zamierza zrobić celowo i świadomie. W ten sposób państwo polskie pozwala na to, żeby ten bandyta wrocławski, jest to sekretarz sądowy, przypominam, Magdalena Kaliszewska Druzgała Szczepanik, to sekretarz sądowy, Wydział Pierwszy Cywilny, Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki. I on jest tolerowany, więc ma immunitet i wszystkie takie niepisane różne rzeczy, że nikt go nie ruszy. A być może, panie komendancie, będzie wolna Polska, to za dupę capas tego parszywego, sklonnego bandytę weźmie się w pierwszej możliwej chwili. Uprzejmie pana informuję publicznie, panie komendancie, że ten bandyta międzynarodowy wrocławski nęka mnie po całym świecie szósty rok, wie pan?
Jeszcze raz. Ten parszywy, skundlony bandyta, pracownik Wrocławskiego Sądu Rejonowego we Wrocławiu, Wydział Pierwszy Cywilny, pierwsze piętro, ulica Podwale 28, sekretariat 168. On nęka mnie po całym świecie szósty rok i nikt go nie zamierza złapać. A wszyscy wiedzą, że to jest bandyta międzynarodowy, ok? I nikt go nie chce złapać, ok? Więc zwracam się do pana, jakby pan to ogarnął, system się zmienia. Później ewentualnie ja zapytam się pana, panie komendancie, co pan dla mnie zrobił, że ten bandyta nęka mnie od 6 lat. Dzisiaj mamy czerwiec 2023, ten bandyta nęka mnie od 6 lat, wszyscy to wiedzą i pan też, panie komendancie, albo pan mógł się dowiedzieć o tym, to nietrudne, że ten bandyta, który jest tam w tym budynku na pierwszym piętrze, jest ten bandyta i nikt go nie chce złapać. Więc ten bandyta chce mnie pojmać i wsadzić do psychiatryka wrocławskiego na diabli wiedzą jak długo i tak samo do aresztu wcale nie tymczasowego wrocławskiego, diabli wiedzą na jak długo. Więc pan ewentualnie się może domyślać, co ja na to. Więc to jest pracownik sądu, który wytacza mi sprawy sądowe w dużej ilości i je wygrywa, mimo że nie ma kwitów na to, ale tylko on tam wszystkich zna i jest pracownikiem sądu, to wszystko. To jest tylko on nosi łańcuch za sędziną i taki czarny worek. Więc to są być może główne czynności tego bandyty i on mnie nęka po całym świecie i nikt go nie chce złapać. Dlatego apeluję do pana, szacowny panie komendancie milicji Wrocław, aby pan w jakiś dziwny sposób albo zgodnie z prawem dokonał zatrzymania tego bandyty i wydania go w moje ręce, aby go ukarać. Ok? Niniejszym informuję wszystkich i pana też, panie komendancie, że żadnego harakiri, sepuku, samobuja i tak dalej nie zamierzam sobie zrobić, nie zamierzam targnąć się na swoje życie, nie mam myśli samobójczych i tak dalej, i tak dalej. I nie zamierzam sobie krzywdy zrobić w żaden sposób.
W żaden sposób krzywdy sobie nie chcę zrobić, nie myślałem o tym. Chcę sobie chodzić po tej ziemi, żyć spokojnie i tak dalej. Nie mam myśli samobójczych i tutaj jest wszystko w porządku, panie komendancie. Więc chciałem dzisiaj jeść sobie czekoladę. Jeść czekoladę chciałem niemiecką. To jest czekolada niemiecka, niemiecka, ok? Kupiona za granicą, ok? W tym sklepie kupiona czekolada. I chciałem się, szacowny panie komendancie, zapoznać z ofertą biznesową sieci Play, ok? Ale poprzez pojmanie mnie na całą wieczność, poprzez tego skundlonego, parszywego bandytę międzynarodowego na całą wieczność w psychiatryku, w areszcie, wcale nie tymczasem wrocławskim i tak dalej, po prostu nie będę mógł jeść niemieckiej czekolady Moser Roth, ani przeglądać różnych zagranicznych ofert, ani ofert sieci Play i tak dalej, i tak dalej. Nie będę mógł się kontaktować z przedstawicielem ONZ-u. Taka organizacja ONZ jest. Szacowny panie komendancie, taka organizacja ONZ jest, więc nie będę mógł skarg tam składać też i na pana za to, że pan nie może bandyty. Panie komendancie, pan nie może, o, halo, bandyto, bandyto, ty tam jesteś. Więc, szacowny panie komendancie, pan nie może bandyty złapać, który jest tam 100 metrów dalej. Więc na pana też skargi będą składane, na pana bezczynność dziwną. Nie będę mógł składać skarg do różnych ambasadorów na całym świecie, państw zachodnich i nie tylko, że ten bandyta uniemożliwi mi kupowanie produktów niemieckich i francuskich na przykład i azjatyckich w sklepach, do których wejdę po to, aby kupić sobie żywność na przykład z całego świata. Więc ten parszywy bandyta narusza interesy handlowe, korporacyjne i biznesowe wielu, wielu, wielu przedsiębiorstwom zagranicznym, które produkują i sprzedają żywność. Powtarzam, ten bandyta międzynarodowy od 6 lat narusza interesy korporacji światowych, które żywność produkują. Więc tu ma pan bandytę. Halo, halo, panie komendancie, milicji, milicja, okej? To jest bandyta i pan go nie może szósty rok złapać we Wrocławiu. Jest to pracownik sądu i pan go nie może złapać, więc apeluję o rozsądek, panie komendancie, aby tego bandytę złapać. Dziękuję za uwagę.